Tak często zastanawiałaś się, tak często zastanawiałeś się, po co tu jestem? Jaki to ma sens? Ciągła gonitwa, setki spraw, zdarzeń. Chwila, moment, żeby się przyjrzeć wieczorem sobie. Od rana znowu to samo. I tak dzień za dniem. Po co to wszystko? Jaki to ma sens? Ciągle czegoś szukasz. Ciągle chcesz coś naprawić. Ciągle chcesz coś zdobyć. Po co to wszystko? Gdy teraz w tej ciszy możesz zobaczyć swój oddech. Może zobaczysz, że nic nie potrzebujesz. Może zobaczysz, że to, że jesteś, to wystarczy. Tak ciężko te myśli wziąć za swoje, bo przecież ktoś ci powiedział, że żeby być, to musisz tyle mieć. Żeby być, musisz mieć tyle osób koło siebie. Żeby być, ciągle musisz coś poprawiać. Zostaw to. Tak po prostu zostaw. Nie potrafisz? Wiem. Wiem, że nie potrafisz. Złap się oddechu. Złap się oddechu. Złap się swojego oddechu. Tylko tyle ci potrzeba dzisiaj. Jak to zrozumiesz, zobaczysz, jak wszystko powróci na swoje miejsce. Bądź oddechem. Bądź wydechem. Poczuj, że jesteś cząstką tego całego świata, który cię otacza. Że jesteś tak samo ważna, tak samo ważna jak każdy człowiek na świecie, jak każdy liść, jak wiatr. Tak po prostu jesteś ważny. Tak po prostu jesteś potrzebna. Wdech, wydech. Jesteś.
Wybiera i to też